<laughs> Cześć, witam Cię na ostatniej, na ostatnim spotkaniu z serii Gitary od Zera. Dzisiaj oczywiście zamykamy temat wisieneczką na torcie. trzynaście najtrudniejszych solóweczek, jakie zna wszechświat na gitarę. Yy, dwudziesty czwarty kaprys Paganiniego to będzie. Nutki tam miałeś w fotokopii, to sobie możesz zawsze zrobić, zrzucić ekranu albo zawsze wrócić do tego momentu. Oczywiście nie będę Ci pokazywać po kolei łopatologicznie, jak to zagrać, w którym miejscu, którym palcem, bo mógłbym Ci po prostu rozpisać tabulaturę, nie nutki, tylko tabulaturę i wtedy mógłbyś sobie po kolei z tabulatur i z podpisanymi paluszkami ogarnąć jak małpka, która się nauczy bez zrozumienia czegoś. Ale jest taki suchar, trochę brutalny. Jaka jest różnica między nutami a tabulaturą? Taka sama jak między homo sapiens a smartfodebilizmus. To jest taki Nowy gatunek, który wypiera Homo sapiens. Wcześniej jeszcze pośrednia była forma Homo smartphonicus. No dobra, w każdym razie ja ten utwór, tę wisieneczkę na torcie, dwudziesty czwarty kaprys Paganiniego, te, to zwieńczenie naszej pracy, naszych stu spotkań, i już nie będzie więcej, pozostawiłem dlatego, żebyś sam się nauczył tego utworu. Ja ci tylko mogę pokazać drzwi, ale ty sam musisz przez nie przejść. Więc nutki masz. Jeżeli poważnie myślisz o graniu na gitarze, no to bez nauki nut, no to tak jakbyś się uczył języka bez nauki alfabetu w tym języku. Zresztą sporo spotkań już było i sporo już o tym wiesz. Jest to trzynaście najtrudniejszych solóweczek. Taki tytuł dałem, bo troszeczkę on może się nadaje do zwieńczenia naszych stu spotkań. I to jest temat, jedenaście wariacji i finale. jeden plus jedenaście plus jeden wyszło mi trzynaście. To już jest trudno policzyć, bo jest to więcej niż palców u rąk. Początek, temat, szybka kostka na przemianę. To jest proste, rozczaisz sobie, gdzie są jakie pozycje, bo już to umiesz, prawda? I każdy, każda z tych wariacji yy, kryje w sobie jakąś inną technikę, jakąś inną tajemnicę gitary. Potem są pasażyki. Pierwsza wariacja to nam musi być taka błyskotliwa i tam są takie, takie ozdobniczki, jak widzisz. Pasaże już umiesz z naszych kilku spotkań, gdzie pokazywałem Ci, jak grać pasaże. I tutaj ważne jest, żeby sweepiem ładnie wyciągnąć ten ozdobniczek. Tam w tej części, gdzie są te takie zejście po zmniejszonym, no to można sobie i potem ten amol. Ale to jest do ogarnięcia dla osoby, która już pograła pasaże sobie w różnych pozycjach. Zwłaszcza, że ten kaprys jest w sumie w najprostszej gitarowej tonacji, czyli w amolu. Tam tylko na koniec się A-dur pojawia, ale to tylko dlatego, że jest akord A-dur w finale rozwiązujący. To sobie to poradzisz. Potem następna wariacja to jest takie, tam są takie smaczki. Yy, bo to jest niby takie legato proste, bo ono jest proste, bo jest wszystko pod palcami, ale smaczkami są te ozdobniczki. No. Następna wariacja to jest troszeczkę takie zatrzymanie się, takie uspokojenie. I tutaj ważne jest, żeby pobawić się dźwiękiem, ładnie wyartykułować, wypieścić te oktawy. Oktawy umiesz grać, prawda?
Tutaj się stroi, także mamy trzy progi różnicy, tu mamy dwa progi różnicy. No i się tak gra oktawy, prawda? Potem jest legato grane takimi, z taką skalą chromatyczną. I tutaj, no to jest w sumie też pod palcami, ale chodzi o to, żeby mm, tutaj uszanować dynamikę. Bo legato cicho się gra, bo kostką zagrasz szybciej. I jak zagrasz za mocno, to jest za duża różnica między głośnością pierwszego dźwięku a ostatniego. Więc to trzeba zagrać cicho, tak żeby wszystko brzmiało na podobnej głośności, zwłaszcza te, o te wjazdy, bo tutaj człowiek się lubi rozpędzić, sobie to za głośno zagrać. Ale to myślę, że to jest proste do ogarnięcia, to jest wszystko pod palcami. I to nie jest właściwie trudne technicznie do zagrania, ale trudne jest do tego, żeby to czysto, ładnie wyartykułować, żeby wszystkie były nutki słyszalne na tej samej głośności. Potem wejście do piątej wariacji to jest przez taki błyskotliwy pasaż. No i cóż, sama ta wariacja to są takie tutaj po dwa dźwięki. No to wiadomo, kostką się to gra. A tutaj są odpowiedzi w górze oktawami. Znowu oktawy się pojawiają, które już wcześniej się pojawiły w trzeciej wariacji. W każdym razie tutaj chodzi o to, że trzeba zagrać palcem obrączkowym nutkę E na przykład, a kostką nutkę G. No chyba że w innym miejscu grasz, no to wtedy odpowiednio H i, i D i tak dalej. I takie powtórzenie jest, prawda? Żeby to zagrać płynnie, to naprzemiennie tutaj palcem obrączkowym, a tutaj kostką. Tutaj nawet lepiej zamiast pustej struny to, to sobie zagrać. Może to i lepiej nawet. Chociaż czasami się zostawia, jak zagrasz. No ale generalnie w nutach nie ma, że cały czas w basie brzmi A, więc lepiej już zagrać to tutaj z, tą, z tym dźwiękiem A na y, piątym progu. Potem jest genialna wariacja, która jest papierkiem lakmusowym do rozpoznawania, czy ktoś podchodzi poważnie do tego utworu, czy jest patałachem i chce tylko pod publiczkę zaświrować, że niby gra Paganiniego dla odbiorcy z nisko zawieszoną poprzeczką oczekiwań. Takie są próżne panie niewiele wiedzące, które się podniecają. O, Paganiniego zagrał, a tak naprawdę nie ma pojęcia o tym, że ściemnił. W każdym razie tam są tercje. A jak ktoś gra w tym miejscu, na przykład zamiast na początku tercji, to zagra sobie akordzie, taki ja, no fajnie, bo na gitarze ładnie brzmi. I potem pojedynczymi dźwiękami, to już jest nie to. Tutaj trzeba zagrać tercję i to jest proste. Mieliśmy takie spotkanie z gam tercjowych. No i tu jest wszystko pod palcami, bo to jest gama molowa harmoniczna. Nie jest takie straszne. Kostka naprzemienna, tak jak w gamach tercjowych. Pamiętasz, uczyliśmy się gam tercjowych. To nie jest aż takie straszne. Potem jest ta część decymowa. No i tutaj, no, oczywiście ja wolę to grać na gitarze, która ma dwadzieścia cztery progi, bo to tutaj te decymy ładnie można podjechać i to F na koniec można podciągnąć o pół ton na strunie E jeden na dwudziestym czwartym progu, ale jak masz dwadzieścia dwa progi, to też nie problem. Kostkę możesz na chwilkę złapać w ten sposób. Tu zagrasz ten dźwięk, a tutaj flażolecik zrobisz. I też to da radę zagrać. No potem już w dole, tylko tutaj są takie fajne krzyżyki, bo to jest gama durowa miękka. O gamach durowych, o gamach w ogóle twardych, miękkich też był oddzielny odcinek, bo dzisiaj <laughs> podsumujemy, podsumowujemy nasze sto spotkań. Potem decymki. No. Ta wariacja nie jest aż taka straszna. Można ją zagrać uczciwie, bez ściemniania, bez omijania. Potem następna wariacja, siódma, to jest prosta, bo ona się składa cały czas z takich w różnych miejscach takich po prostu sobie legato zagranych momentów, prawda? To jest ogarnialne. Potem jest chyba jedna z moich ulubionych wariacji. To kostkę można wtedy odłożyć. Ja zwykle ją biorę w zęby, bo potrzeba, bo nie ma dużo czasu na odłożenie kostki, więc coś tam powiedzmy, prawda, skończył. Skończyłem tę wariację, no nie, prawda? I no i to akordami się gra, no to wiadomo, wszystkie palce masz do dyspozycji, to idzie podjechać. Następna wariacja, dziewiąta. Ona jest bardzo trudna na skrzypcach do zagrania, bo to jest takie pizzicato, gdzie się bez smyczka gra. Natomiast na gitarze to jest no, prosta albo trudna. W każdym razie tutaj chodzi o to, żeby ładnie stłumić struny.
No i tam tu są takie gamy pasaże, to jest akurat proste do rozczytania. Chodzi o to, żeby tutaj ładnie przytłumić. O tłumieniu strun sporo żeśmy już mówili, więc to akurat nie jest problem. Yy, kolejna wariacja taka cichutka, delikatna, w górze zagrana. No chodzi o to, żeby też, tak jak w tej trzeciej wariacji, oktawami ten dźwięk popieścić, podelektować się nim. Jak masz dwadzieścia cztery progi, to wiadomo, ten dis i E to sobie tutaj spoko zagrasz na dwudziestym trzecim, dwudziestym czwartym progu, ale jak nie chcesz podciągać strun z jakiegoś powodu, to tutaj też idzie e, z pomocą flażolecik. To jest ten, to dis, prawda? A tu masz flażolet. Czyli możesz sobie pomóc tymi flażolecikami. To jest prosty temat. No i przechodzimy do finale. Znaczy, przepraszam, jeszcze jest ta ostatnia wariacja, jedenasta, yy, która yy, jest w sumie prosta do zagrania, jeżeli się zrozumie, o co chodzi. Tam są takie akordy. To jest A-moll, to jest E-dur i też A-moll. I chodzi o to, że tutaj grasz dolne dwa dźwięki jednym pociągnięciem kostką, a górne dwa dźwięki tymi dwoma palcami. I wtedy się wyrabiasz i jedziesz tak jak z nutami. Yy, wielu ściemniarzy, którzy udają, że grają dwudziesty czwarty kaprys, jakieś tam patrzałki i inne wynalazki, które wyrzucą połowę nut i ominą niektóre wariacje, które są dla nich niewygodne, bo chodzi o to, żeby yy, panie o nisko zawieszonym i poprzez oczekiwaniu się podniecały. Tam nawet jakieś takie harcerskie numery robią. Jakieś takie o, w ten sposób. Nie. To idzie yy, bez problemu zagrać w oryginale. Yy, ten pasaż jest jedynym miejscem, gdzie ja odchodzę troszeczkę od oryginału, ponieważ ten pasaż E-dur przez cztery oktawy zaczyna się od Gisa. No bo w, w, w skrzypcach najniższy dźwięk to jest G. Oto G. Tu niżej nic nie ma już w skrzypcach, bo tu się rozpoczyna skala dźwięków w skrzypcach, więc no oczywiście dwudziesty czwarty prog albo flażolet też można sobie tu poradzić. Ale ja tutaj jako ozdobnik wrzucam jeszcze pustą strunę E, że uderzam pustą strunę E, czyli tu zamiast trzech dźwięków i potem wjeżdżam E-durem, to tutaj gram od E.
Także to taki niuansik. Myślę, że Paganini z zagrobu mi to wybaczy, że tutaj to E dodaje na dole, ale gdyby w dzisiejszych czasach żył Paganini, to na idę o zakład, żeby napierdzielał na pewno na gitarze elektrycznej, nie ma innej opcji. I tamte dalej powtarzają się różne, prawda, akordy. Prawda? No to idą sobie te akordy, no to to jest proste na tej zasadzie, co Ci pokazywałem. I te pasażyki, które się tam pojawiają, demol, on może, to już jest w tej, w tym, w drugiej części tej ostatniej wariacji, no to to jest taki demol, pamiętasz, z pasażu się uczyliśmy, najprostszy demol. Tylko tu jest taki, takie legato jest powrót. Potem C-dur. Czyli legato. To te pasaże mogą trochę sprawiać kłopot, no ale to jest wiadomo, o co chodzi. Początek trzeba zagrać szybko, żeby potem zwolnić, że wychodzisz tak jak z piruetu, właśnie zwolnieniem pasażu. O. No i potem te pasażyki już w adurze, w części finałowej, no to one są proste, bo one zaczyna się od dwóch oktaw. Sweeping, prawda? Potem y, pozycję wyżej, czyli tak jakby w pierwszym przewrocie, ale zaczynasz też od pustej struny, więc jest jeden dźwięk więcej. Potem możesz w tej samej pozycji legato sobie pomóc, po prostu pożyczyć palec. Też w którymś ze spotkań y, tę sztuczkę Ci pokazywałem. I ten ostatni pasaż przez trzy oktawy, warto go tak wypieścić, bo on jest takim już absolutnym czadem, wyjściem do takiego trylka z tym finałowym akordem i zaczynasz od pustej struny. Zjechaliśmy w ten sposób, czyli tutaj jest ten moment takiego zaakcentowania, gdzie się tu na chwilkę zatrzymujesz i dzięki temu masz czas na to, żeby, żeby zmienić pozycję i tędy wrócić. I tu już trylek. Jeszcze tutaj taki wjazd robię, żeby taki ogień zrobić. I ten, ten A-dur można też tak zagrać. On nawet fajniej brzmi. Jak masz strunę G owijaną, to on fajnie, fajne tutaj harmoniczne ta struna G daje. Ale taki też możesz zagrać. Nie graj w każdym razie tak jak te wszystkie patrzałki. Jakieś takie coś nie, bo to od razu zabijasz, pokazujesz, że lubisz robić hałas, jeszcze sobie popukać w pudło. Nie. Tak to się ma kończyć.
Dzięki Wam za poświęcony czas, za, za przejście przez te sto spotkań gitary od zera. Mam nadzieję, że odrobinę skorzystałeś, może się czegoś nauczyłeś, może w jakiś sposób odkryłem przed Tobą piękno gitary, pewne tajniki, pewne takie mm, komponenty, które pozwalają Ci ukochać gitarę i szanować, i szanować gitarę, szanować jej dźwięk i szanować poważne podejście. No to cóż, żal odjeżdżać. Dzięki za odwiedzenie mojej takiej szkółki Brzytownika Gitara od zera. Dzięki za odwiedzenie mojego kanału. Do zobaczenia. Cześć.